Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym materiale. Dzisiaj zajmiemy się demem gry Visions of Mana. Ograłem je miesiąc przed premierą i chciałbym Wam opowiedzieć na pytanie, czy warto na podstawie ogrania godzinnego dema podjąć decyzję o zakupie pełnej wersji gry. Gracze, którzy kojarzą serię Mana, czekali na ten tytuł od dawna. Od bardzo dawna. Jakieś piętnaście lat. Do tej pory ukazywały się z tej serii najczęściej tylko odgrzewane kotlety. Ale nie powiem, jakiś czas temu wpadło do PlayStation Plus Extra Trials of Mana, no i miałem tylko, wiecie, ściągnąć, chwilkę pograć tam sobie, przypomnieć. No i jak to wyszło, że przeszedłem całą grę, plus jeszcze endgame i kilkadziesiąt godzin pękło nie wiem kiedy. Tak mnie to wciągnęło. Bardzo lubię tą serię gier i tak, jestem fanem. I bardzo chętnie ograłbym również nową odsłonę. A czy warto? Zapraszam. Square Enix z jednej strony się bardzo postarało, a z drugiej trochę namieszało zupełnie niepotrzebnie.
この大草原 の先に港 町ラタがある。
A jeszcze z trzeciej strony skrzaniło pewne sprawy, ale po kolei. Zacznijmy od rzeczy bardzo, ale to bardzo złej. Cena. W wersji cyfrowej w sklepie PlayStation Store na konsolę PlayStation pięć cena gry to dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w wersji pudełkowej dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
ミルパ様の留 守のようだな。こ の牧場の主だ。私が エリスタニアにいた時にお世 話になった剣術の師で も大 草原の音 に力を借りよう と思っていた。
Za tyle znalazłem preorder w sklepie Perfect Blue. I nie jest to materiał sponsorowany, po prostu bardzo lubię ten sklep. I polecam go Wam. Gra oczywiście wyjdzie również na konsol zielonych oraz P C, ale z tego co słyszałem, na razie na P C optymalizacja leży i gra chodzi kiepsko.
エ タリナ が滅び、一人取り残されていた 私をエリス タ ニア に住む人が助 けてくれ てた。
A z tego co mówią legendy, jest to standard w grach z serii Mana wydanych od Square na P C, gdzie z każdym napotkanym klatkowaniem gracz przypomina sobie o legendarnej jakości optymalizacji
私はその人の 家 で暮らしている。ミルパ様に引き合わせ てくれたの も 彼 なんだ。
人に 歴史ありって言わはるけど。
od Square Enix. No dobrze, poznajcie Vala, głównego bohatera naszej epickiej przygody, który jest strażnikiem dusz. Wraz ze swoją drużyną rusza w bój. Możemy się przełączać między postaciami podczas zwiedzania oraz walki. Każda postać, poza atakiem prostym, ma jeszcze zaklęcia oraz atak specjalny. Historia odpowiada na przez grę, zapowiada się ponownie zacnie. Oczywiście znów musimy uratować świat, ale ta opowieść mnie kupiła. Dla niektórych gra może się wydawać małostkowa, ale ma w sobie to coś, co mnie przyciąga i to bardzo. Do tego mamy piękny, baśniowy świat, ładne i dopracowane postacie i kapitalną ścieżkę audio. Na pewno można się na tym wszystkim rozpłynąć, szczególnie że cały świat przypomina trochę anime, co mi oczywiście zdecydowanie pasuje. Standardowo wybrałem angielskie napisy oraz japońskie audio, w mojej ocenie najlepsze możliwe rozwiązanie. I tu znowu słuchajcie, ploteczka, podobno audio angielskie jest gorsze niż skarpety do sandałów. Walki odbywają się w czasie rzeczywistym w pełnym trzy D, co jest kolejnym plusem, dzięki temu zachowano dynamizm rozgrywki, ale tutaj znów wsadzono łyżkę dziegciu do naszej miodnej gry. Gdy podróżujemy na naszych wierzchowcach, które swoją drogą są według mnie genialne, wyglądają świetnie i mocno zwiększają naszą mobilność, dzięki temu możemy dojść do miejsc, do których nie doszlibyśmy bez nich.
To, aby rozpocząć walkę, musimy, słuchajcie, z nich zsiąść. Animacja tej czynności jest naprawdę spoko i nie kuje, broń Boże, w oczy, jest ładna. Lecz trochę to trwa. Teraz zrozumcie jedno. Powtarzacie ją setki albo tysiące razy i po jakimś czasie macie jej po prostu totalnie dość oraz rozwala ona totalnie dynamizm rozgrywki. Bo zanim zaczniecie walkę, musicie siąść i tak dalej, i tak dalej i to wszystko psuje. Mam nadzieję, że będzie opcja po prostu po jakimś patchu wyłączenia tego. Dzięki temu dynamizm walk moim zdaniem jeszcze bardziej zyska. I jak tak sobie, słuchajcie, zwiedzamy ten piękny świat, który wiemy podzielony był na zimową scenerię, stepy, łąki oraz małe miasteczko, odkrywamy smutną prawdę, że poza małymi grupkami wrogów na mapie jest totalnie pusto, jak w grobowcu faraona zaraz po grabieży. Jedynie miasta są zapełnione życiem oraz postaciami. Możemy tam zrobić zakupy, pogadać z ludźmi, czy wykonać jakieś zadania poboczne. Podczas mojego dwugodzinnego testu gra ani razu nie zazgrzytała, nie jąknęła się, nie przycięła. To wszystko chodziło tak, jak powinno i pod tym względem moim zdaniem gra jest gotowa na premierę na PlayStation pięć. Rozgrywkę wypełniają bardzo ładne przerwniki filmowe, które miło się ogląda. Choć przyznam, że jest ich dość sporo. Teraz przejdźmy do interfejsu. Zarządzanie postacią, ekwipunkiem czy choćby samą mapą jest dla mnie zrealizowane strasznie chaotycznie. Jest takie nieintuicyjne i niepotrzebnie zagmatwane. Jakoś jak wchodzicie w inną grę, w ekwipunek, w postać, jakby nawet jeżeli robicie to pierwszy raz, wiecie, co macie zrobić. A tutaj miałem problem, żeby dojść e, do ekwipunku i znaleźć broń, żeby zmienić ją na inną. Przeklikałem to kilka razy, zanim w końcu, aha, to jest tu. No i tutaj właśnie jest to, że słabo sobie z tym radziłem i strasznie mi to irytowało. I teraz albo to ja nie umiem w to grać, albo po prostu wypadałoby tu dać jakiegoś patcha i troszeczkę zmienić zarządzanie ekwipunkiem i postacią, bo jest to jakieś takie, jak ja to mówię właśnie, nieintuicyjne i niepotrzebnie zagmatwane, zamiast zrobić to prosto i ładnie. Tak, żeby przeglądanie ekwipunku oraz zarządzanie postacią było przyjemnością, a nie irytowaniem się. I słuchajcie, jakby to powiedzieć, żeby nie wyjść na starego dziada. A w sumie nieważne. Jestem starym dziadem. Ta gra zrobiona jest w starym stylu i według mnie jest to duża zaleta tej produkcji. Czuję się jak dwadzieścia lat temu, tyle że z ładniejszą grafiką, fajnym światem, ciekawą historią i przyjemną walką. Walka nie jest może zbyt złożona, ale sprawia mi olbrzymią frajdę. Choć wbijanie poziomu doświadczenia było bardzo mozolne, demo zacząłem na poziomie dziesiątym, a poziom jedenasty wbiłem dopiero po pokonaniu bossa na końcu dema. Zapowiada się więc sporo starć, zanim wymaksujemy postać.
Co do walki z potworem z czeluści oceanu, bitwa sprawiła mi satysfakcję i to bez kilkudziesięciu podejść. Generalnie w demie nie zginąłem ani razu. I teoretycznie mogą pojawić się głosy, że gra jest za prosta, ale w sumie czy w grach serii Mana były kiedyś trudne? W mojej ocenie były to produkcje, w których mieliśmy poznać różnych bohaterów oraz ich historię i dobrze się bawić w walce. I w najnowszej części to wszystko jest. Uważam, że warto skupić się na zadaniach nie tylko głównych, ale też pobocznych, gdzie poznamy kolejnych mieszkańców tego przepięknego świata. Czas przejść do małego podsumowania. Minusy. Cena. Jeśli ta gra ma osiągnąć w mojej ocenie sukces, to albo cena spadnie poniżej dwóch stówek, albo zapraszamy do abonamentu. Puste lokacje. W tym aspekcie pewnie niewiele da się już zrobić, choć mam nadzieję, że tylko w demie akurat nam się takie trafiły, a ogólnie całość wypadnie zdecydowanie lepiej. Interfejs użytkownika. Tu potrzebna jest łatka i to na wczoraj. Może można jakoś się przyzwyczaić po dłuższym graniu, ale myślę, że warto byłoby po prostu, żeby twórcy lekko poprawili ten interfejs, żeby był bardziej zrozumiały dla zwykłego gracza. Teraz czas na plusy. Piękny, baśniowy świat oraz interesujące, zapadające w pamięć postacie. Świetne audio. Chętnie posłuchałem soundtracku również poza grą. Przyjemny system walki, dynamiczny, wciągający i dający satysfakcję z pokonania trudniejszych przeciwników. Bardzo sympatyczne wierzchowce przypominające wielkie wilki, które przyspieszają nam zdecydowanie podróż oraz zwiększają mobilność naszej postaci. I teraz najważniejsze pytanie dzisiejszego materiału. Czy warto zakupić pełną wersję tej gry? Jeżeli jesteście fanem i nie mogliście się doczekać przez te piętnaście lat kolejnej produkcji z serii Mana, bierzcie, nie zawiedziecie się, jestem tego pewien, że każdy, kto lubi tego typu gry, nie zawiedzie się na tej produkcji. Kwestia tylko, czy jesteście w stanie na premierę wyłożyć dwie i pół stówy na fizyczny nośnik, no bo już nie mówię o wersji cyfrowej, która jest jeszcze droższa o pięć dych, ale może warto poczekać chwilę i jakąś promkę złapać, bo powiem szczerze, cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bierzcie jak w dym. Nie zawiedziecie się na pewno i uważam, że jest to uczciwa cena co do tej produkcji. To tyle, słuchajcie. Zachęcam do postawienia łapki w górę i subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych recenzji nadchodzących gier. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.